Boże, witamy serdecznie w naszym kościele, w parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa w Krakowie Pychowicach. T V Pychowice, ksiądz Robert, za kamerą pan Jacek. Mamy obok siebie historyczny obraz serca Pana Jezusa, zakupiony przez tutejszych mieszkańców w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, który stał się centrum kaplicy, małej kaplicy, zbudowanej w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, jeszcze w czasie trwania wojny. Z kaplicy zostały pojedyncze pamiątki, bowiem została ona stopniowo przebudowana w ten kościół, w którym jesteśmy. Najładniejszą pamiątką oczywiście po obrazie jest ta kropielnica, która była używana w kaplicy i potem została wmurowana w ścianę wejściową kościoła. Kolejnymi pamiątkami po dawnej kaplicy są te kamienie, które zdobią przód i tył kościoła. Właśnie z takich kamieni wapiennych, na których zbudowana jest tutejsza ziemia, była zbudowana ta pierwsza kapliczka w stylu góralskim. Tam, gdzie jest Kościół Boży, gdzie jest Zgromadzenie Salezjańskie, tam również jest Maryja, nasza Matka, dana nam w testamencie z krzyża. Dlatego po jednej stronie kościoła na zewnątrz jest figura Matki Bożej, wspomożenia wiernych. Tam troszeczkę dalej kolejny dom, jest to dom salezjański, czyli tak zwana plebania. Natomiast po drugiej stronie kościoła mamy figurę Chrystusa. Również, jeżeli uważnie się przyjrzymy, jest na niej wyeksponowane jego serce. Jest to pierwsza figura, która stała w ołtarzu tego kościoła, zanim została wykonana nowa figura Pana Jezusa przez miejscowego artystę. Kościół Ma zatem ponad sześćdziesiąt lat i był stopniowo rozbudowywany z baraku przy małej kapliczce. Były to czasy komunistyczne, dlatego był on sztukowany w miarę możliwości, jak udało się kupić materiały i z drugiej strony, jak państwo komunistyczne pozwalało właściwie skorzystać z różnego typu pozwoleń. Za kościołem powstaje nowy kościół, bowiem obecny no już nie spełnia standardów wymaganych przez współczesne czasy, a z drugiej strony stał się za mały z powodu dużej rozbudowy tych terenów, czyli Pychowic, Kostrza i Bodzowa. W obecnym czasie mamy zbudowane, zbudowane ściany, dach, no i wnęki okienne i drzwiowe są zabezpieczone siatkami przed ptakami. Zbieramy obecnie fundusze na okna, a następnie na drzwi. Z tyłu za nowym kościołem powstaje dom parafialny, który, miejmy nadzieję, przysłuży się również do lepszego korzystania przez parafian z możliwości wspólnotowych spotkań. Zapraszamy do nas. Szczęść Boże!